Współczuję mojej ojczyźnie nowego Karola. Naprawdę, bo wygląda na to, że przez najbliższych 5 lat Polska nie będzie tak mocno uśmiechnięta, jak od bardzo dawna uśmiecha się Wielka Brytania. Wygląda na to, że przez najbliższych 5 lat nikt nie będzie instruował Polaków, jak mocno należy przytulić zmarzniętego Mustafę i raczej nikt nie przeforsuje ustawy oceniającej, jak brzydko mówiłeś. My tu w Anglii takie ustawy mamy od bardzo dawna, dzięki czemu od bardzo dawna wrzucamy do więzienia ludzi, którzy publikują na grupach społecznościowych tego typu memy. Tak więc współczuję wam nowego Karola. No bo kto teraz przyklepie polską ustawę o wyższości magii nad biologią? Słyszeliście o złośliwości rzeczy martwych? Mój sąsiad chyba bardzo nie chce, żebym nagrywał. Jest już prawie martwy, ale zaczął obcinać żywopłot. Przyszedł czerwiec, a więc obowiązkowo, jak co roku we wszystkich dużych brytyjskich firmach, mężczyźni zakładają krawaty w pełnym spektrum kolorów. No i zakładając te idealnie pasujące do czarnych garniturów wynalazki, dobrowolnie deklarujemy pod groźbą wyrzucenia z pracy, że tolerujemy wartości, z którymi na co dzień nie chcemy mieć absolutnie nic wspólnego oraz demonstrujemy wiarę w coś, w co na co dzień totalnie nie wierzymy. Zakłamane? Ani troszkę. Przecież w Wielkiej Brytanii wszystko jest szczere i prawdziwe. Dodatkowo w czerwcu każdego roku wszyscy wierzymy, że ludzie zdolni są do tego, do czego zdolne są pewne gatunki ryb. Na przykład ten, Nemo z wytwórni Disneya. Nie chcę wam psuć dzieciństwa, ale Nemo reprezentuje grupę ryb o nazwie błazenki. No i one mają do siebie to, że jeśli nie do końca ogarniają życie w płci, w której przyszli na świat, to odejść z tego świata potrafią w innej płci. Przykładowo, jeśli w lokalnym akwarium pan Błazenek wzięcie wśród pań ma żadne, to szybkie ciach, ciach i tydzień później pan Błazenek pływa już po akwarium jako pani Błazenkowa. No i u ryb to jest całkiem naturalny proces. Dosyć zabawny, kiedy widzisz, że coś, co nazwałeś tydzień temu Robert, teraz pływa po akwarium jako Helena. No i tyle w kwestii ryb. A teraz ludzie. Jeśli w 2025 roku uważacie, że człowiek to nie błazenek i nie potrafi tak samo ciach ciach, to pod żadnym pozorem nie mówcie tego swojemu pracodawcy. Nie mówcie mu nigdy, a zwłaszcza w czerwcu, bo przekonacie się, jak szybko można na wasze miejsce zatrudnić kogoś, kto wierzy w magię. Ja na przykład, aby zachować swoje stanowisko, w czerwcu nawet mocniej wierzę w to, że człowiek to błazen. Ale ten miesiąc w Wielkiej Brytanii jest wyjątkowy pod jeszcze jednym względem. 2 czerwca wyszedł na mównicę nasz urodzony przywódca i włodarz zdrowego rozsądku, premier Keir Starmer. Po czym zadeklarował, że Wielka Brytania od tego momentu przechodzi w stan gotowości do wojny.
We are moving to warfighting readiness.
Nie wiem, czy on w ogóle wie, co się dzieje w jego kraju, albo czy tą wypowiedź wcześniej z kimkolwiek konsultował, ale tak właśnie powiedział, a jego wypowiedź zaczęły cytować wszystkie największe media na świecie. Według naszego włodarza Fame UK czasy spokoju już dawno się skończyły i aby zagwarantować sobie dalszy pokój, należy żyć pod presją potencjalnej wojny. Tak swoją drogą to fantastyczna strategia. Jesteś sobie premierem coraz mniej znaczącego kraju na mapie świata, coraz bardziej zapomniany, dryfujesz sobie na samotnej wysepce oddalonej jakieś 2000 kilometrów od Rosji i ponad 2000 od Ukrainy. Odkąd twój kraj opuścił Unię Europejską, W samej Unii Europejskiej totalnie niczego to nie zmieniło, natomiast Wielka Brytania coraz bardziej pokrywa się błotem i porasta grzybem. Ekonomicznym błotem i ekonomicznym grzybem. No, rozumiecie przenośnie. Jako premier Wielkiej Brytanii totalnie nie ogarniasz, co dzieje się na granicach twojego kraju. Codziennie te granice przepuszczają więcej błota niż zatrzymują. I dlatego w pewnym momencie dochodzisz do wniosku, że najlepszym, co możesz w tej sytuacji zrobić, to nastraszyć obywateli jakąś odklejoną od rzeczywistości wizją gotowości do wojny. Długo nie rozumiałem, po jaką cholerę ten człowiek w ogóle wypowiedział te słowa, ale coś tam do mnie zaczęło powoli docierać. Jako gówno znaczący premier gówno znaczącego kraju postanowisz pokazać całemu światu, że coś tam jednak w tym rządzie znaczysz, a przy okazji nie jest tak, jak mówią o tobie wszyscy. Nie jesteś najmniej potrzebnym politykiem na świecie. Aby słowom premiera dodać plus 10 do epickości, na scenie natychmiast pojawił się generał Sir Richard Barrons, to jest taka większa szycha w sztabie ochrony Wielkiej Brytanii, po czym dodał, że od tej pory musimy być przygotowani na życie w kraju, w który w każdej chwili mogą uderzyć wrogie rakiety i mogą one, w sensie te rakiety, wyrządzić w tym kraju ogromne szkody. Sir Richard Barrons mówi: ludzie, od tej pory musicie być przygotowani, że w ten kraj uderzą rakiety. Oczywiście w tej samej wypowiedzi nie dodaje, jak mamy się niby na taki atak przygotować, ale być może spodziewamy się za dużo od człowieka na tym stanowisku. Komunikat jasno mówi: przygotujcie się. To trochę jak rodzina, która przy świątecznym stole sprzedaje ci złote recepty na życie. Słuchaj, myślę, że ty z tej fabryki powinieneś odejść i założyć swój własny biznes. No dobrze, ale jaki biznes? Normalny. Ja ci tylko daję dobrą radę. No i podobne, równie gówno warte są te wszystkie porady odnośnie ataku rakietowego na Wielką Brytanię. No bo sam już nie wiem, czy mamy szczelniej pozamykać okna, albo czy mamy wziąć kolorowe kredki i zacząć smarować po asfalcie flagi pokoju. A może mamy zasłonić firany i podgłośnić telewizor? W końcu to telewizor od 5 lat mówi nam, co mamy robić, w co mamy wierzyć, czego mamy się bać i kiedy mamy wziąć dawkę przypominającą. No więc tak, potwierdzam. W czerwcu tego roku byliśmy świadkami przemówienia, podczas którego premier Wielkiej Brytanii zadeklarował, że po pierwsze musimy szykować się do wojny, a po drugie musimy być gotowi na nową definicję deszczu. Deszczu rakiet, z którym parasolka za funta nie zawsze sobie poradzi. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest INCOGNI, serwis, dzięki któremu wszystkie wasze elektroniczne dane będą znacznie bezpieczniejsze niż te należące do byłego brytyjskiego ministra zdrowia. Podczas kiedy wy oglądacie sobie ten odcinek, firmy trzecie w tym czasie ostro zbierają, przetwarzają i odsprzedają wasze dane za grubą kasę. INCOGNI to serwis, który za waszą zgodą jest w stanie wszystkie te serwisy wyśledzić, a następnie zmusić do usunięcia waszych namiarów. Od kiedy ja zainstalowałem swoją usługę, co chwilę dostaję maile o treści: kierowniku złoty, najmocniej przepraszamy. Kolega przypadkiem tylko przyniósł pana dane do firmy. Już grzecznie to wszystko usuwamy. Przepraszamy pana kierownika. Jasne, zamiast używać INCOGNI do namierzenia sprzątniętych wam sprzed nosa danych, zawsze możecie zrobić to sami. Ale szybko może się okazać, że nie wystarczy wam życia, aby namierzyć i przetrzepać wszystkie serwery, które wasz profil przytrzymują, a nie powinny. Aby zapukać do drzwi wszystkich firm, które nielegalnie weszły w posiadanie waszych danych, wystarczy wykonać dwie rzeczy. Po pierwsze, założyć konto na stronie INCOGNI.
Link do serwisu znajduje się w opisie do filmu. A po drugie, należy wyrazić zgodę, aby serwis działał w waszym imieniu i na wasze zlecenie usuwał dane z serwerów do tego nieupoważnionych. Zapraszam do linku w opisie, jeśli firmom zewnętrznym chcecie bardzo ograniczyć dostęp do waszych cyfrowych danych, a dodatkowo niespecjalnie lubicie, kiedy ktoś sprzedaje wasz profil na lewo i prawo. Dodatkowo pierwsze 100 osób, które zarejestruje się z linku w opisie, otrzyma 60% zniżkę na serwis. No i pierwsze pytanie, jakie przychodzi do głowy osobie mieszkającej na wyspach, jest całkiem naturalne. Do wojny z kim mamy się szykować, skoro przez ostatni rok to brytyjski premier był i nadal jest największym zagrożeniem dla Wielkiej Brytanii? To raczej nie demonizowany we wszystkich brytyjskich mediach Władimir odpowiada za to, że ilość nielegalnej imigracji na wyspy przez ostatni rok potroiła się. To raczej nie Rosja odpowiada za to, że dialog pomiędzy brytyjskim premierem a brytyjskim społeczeństwem totalnie nie istnieje. I to raczej nie jest wina Rosji, że brytyjskie więzienia powoli zapełniają się ludźmi, którzy mieli czelność bronić samych siebie i swojego stylu życia. W swoich mediach społecznościowych Starmer oczywiście kreuje się na wielkiego patriotę i co chwilę ogłasza kamienie milowe w swojej polityce. Mówiąc kamienie milowe, mam na myśli epickie osiągnięcia, które widzi wyłącznie on sam. Na przykład takie. Hej emeryci, pamiętacie, jak w zeszłym roku zabrałem wam dodatek zimowy do ogrzewania? Co, myśleliście, że pomarzniecie i trzeba będzie nosić podwójną pieluchę, co? No to w tym roku ten dodatek wam oddaję. No, kto jest najlepszym premierem, co? Na kogo będziemy głosować?
Uśmiechnijcie się, brygada, hej! Co tacy smutni jesteście?
Powiedziałbym, że Starmer ma trochę wypaczone pojęcie patriotyzmu. No bo bycie patriotą w jego przekonaniu oznacza oddanie ludziom tego, co im się wcześniej zabrało. Oznacza też prowadzenie polityki: im mniej o tobie wiemy, tym chętniej zaprosimy cię do naszego kraju. Zawsze wydawało mi się, że najmniej co nowy premier może zrobić dla swojego narodu, to nie spierdolić kraju bardziej niż jego poprzednik. Przypominam tylko i zawsze będę to przypominał, że premierem Wielkiej Brytanii jest osoba, na partię której w zeszłym roku zagłosowało mniej niż 20% obywateli tego kraju, a do władzy doszedł tylko i wyłącznie dlatego, że mamy tu cudowny, przestarzały system jednomandatowych okręgów wyborczych. Gdyby te same wybory powtórzono dziś, albo gdyby parlament odzwierciedlał prawdziwe preferencje narodu, to wgniatający Putina w ziemię głównie groźnymi tweetami Keir Starmer miałby poparcie społeczne na poziomie, takie modne słowo ostatnio, miałby poparcie społeczne na poziomie politycznego planktonu. Nawet jeśli Anglia ma przejść, albo już przeszła w stan gotowości do wojny, to demilitaryzacja i rozbrajanie tego kraju zaszły już tak daleko, że osoba mieszkająca na wyspach w sposób naturalny zastanawia się, skąd do tego swojego cudownego planu Starmer nagle planuje wytrzasnąć żołnierzy? No bo dziury w naszym krajowym wojsku są już do tego stopnia zauważalne, że nawet żyjąca z propagandy i zastraszania ludzi telewizja BBC w swoich programach informacyjnych zauważa, że no rzeczywiście, gdyby to dziś obcy kraj najechał Wielką Brytanię, to być może nie mielibyśmy potencjału, aby się obronić. No bo brakuje nam amunicji, brakuje nam sprzętu ciężkiego, I przede wszystkim brakuje nam żołnierzy. Ale to też nie jest tak, że brytyjskie wojsko się nie stara. No bo brytyjskie wojsko, znaczy zdywersyfikowane kulturowo i różnorodne płciowo wojsko brytyjskie, dwoi się i troi, aby zachęcać młode osobopostacie do ochotniczej służby. Kiedy byłem ostatnio z córką w kinie, to naliczyłem nie jedną, a trzy reklamy zachęcające kobiety, mężczyzn i te tam do jak najszybszego sprawdzenia się w koszarach. No i częstotliwość tych reklam tylko pokazuje, że kompletnie nikt nie chce iść na front i walczyć w jakiejś głupiej wojnie, którą ubzdurał sobie odklejony od rzeczywistości stary, siwy dziad. Zresztą nie tylko brytyjskie wojsko ma problem z mobilizacją i rekrutacją. Policja też nie potrafi zachęcić ludzi, aby w jej szeregach służyli dobru i bezpieczeństwu społeczeństwa. Ale to tylko pokazuje, jak bardzo udało się premierowi zabić w obywatelach patriotyzm oraz poczucie sprawiedliwości i chęć do walki o swój kraj. Za co mam cenić kraj, w którym eksponowanie na ulicach jego własnej flagi to przestępstwo, albo nazywanie inwazji cudzoziemców po imieniu to też przestępstwo. Publiczne krytykowanie działań rządu to bardzo ciężkie przestępstwo. Publiczny strach przed nożownikami to nie tylko przestępstwo, ale także szerzenie propagandy i mowy nienawiści, a używanie złych zaimków w miejscu pracy to na 99% bezrobocie. Tak szczerze, to na Facebooku zawsze bawią mnie odpowiedzi lokalnych Brytyjczyków w odpowiedzi na ogłoszenia rekrutacyjne policji. Ilekroć pojawia się tam komunikat z gatunku przyjdź, sprawdź się, zostań jednym z nas, to ja, podobnie jak wy z moimi filmami, od razu przewijam do sekcji komentarzy. Mam niewłaściwy kolor skóry, więc na nic się nie przydam. Tu chciałem poczytać wam 10 odpowiedzi, które znalazły się pod tym komentarzem, ale policja już je zdjęła. Czy biali hetero mogą aplikować? Olałbym egzamin na woke. No więc po tym, jak na dobrą sprawę nie wiemy do wojny z kim mamy się szykować, a także po tym, kiedy okazało się, że tak na oko brakuje nam jakieś 200 tysięcy żołnierzy, pozostała jeszcze kwestia pomylonych priorytetów pana premiera. Słyszeliście może o artyście, który za kilkadziesiąt tysięcy dolarów sprzedał nic, tłumacząc, że to niewidzialna rzeźba? No więc brytyjska granica lądowa to też taka niewidzialna rzeźba, która kosztuje podatników miliardy funtów rocznie, a totalnie nie jest fizycznie w stanie zatrzymać szturmu opalonych mężczyzn w wieku poborowym. Może zamiast lewackiego wykrzykiwania haseł o wgniataniu Putina w ziemię i szykowaniu się do wojny, warto byłoby zadbać o to, aby w pierwszej kolejności zatrzymać tę inwazję, a wjazd do kraju możliwy był tylko i wyłącznie za pomocą paszportu. Głupi pomysł, nie? Wpuszczanie do kraju człowieka po wcześniejszej weryfikacji, na przykład za pomocą paszportu. <laughs> Co za głupota. No więc nasz słodziutki włodarz Fame UK w dalszym ciągu uważa, że jego największym problemem jest Putin. I myśli tak nawet w momencie, kiedy do jego kraju przedostaje się nielegalnie 1000 motorniczych dziennie. To do wojny z Rosją mamy szykować się w pierwszej kolejności. Nawet pomimo faktu, że dostający się tu nielegalnie ludzie następnego dnia rozpływają się gdzieś po kraju. Każdy, kto przynajmniej od kilku lat mieszka w Wielkiej Brytanii i dzień w dzień widzi te akcje, w których rząd celowo myli swoje priorytety, nigdy nie uwierzy w historyjkę, że nagle tej wyspie zagraża Rosja. Bo ona leży na tyle daleko, aby większość społeczeństwa ochrzciła ją słowami nie moja bajka. Kraj ma za to ogromny problem z nieistniejącą granicą, która przepuszcza cały afrykański zwierzyniec. Prawdziwa wojna dla tego kraju nie toczy się 2000 kilometrów stąd. Prawdziwą wojnę Wielka Brytania toczy i przegrywa zaledwie 120 kilometrów stąd. Dokładnie tyle wynosi dystans z Londynu do Dover, a więc miejsca, gdzie codziennie następuje świeża dostawa ludzi takich jak my, z ambicjami, z planami, z chęcią pracy. Czy brytyjska telewizja albo inne media o tym mówią? Nie, są przecież inne bardzo dobre tematy zastępcze. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w brytyjskim internecie sponsorowanym przeżywamy właśnie kolejną falę Szczepana 19, jeszcze bardziej morderczego niż 5 lat temu, a narracja tych artykułów jest taka, że pozostaje nam już tylko zaszczepić się, założyć maskę, zamknąć w domu i nie wychodzić do momentu, aż telewizja powie inaczej. Druga część internetu sponsorowanego karmi nas natomiast głodnymi historyjkami o nadchodzącej fali upału. No bo 34 stopnie w środku lata to nic innego jak oznaka tego, że planeta się pali. I oczywiście ani słowa o prawdziwych problemach, jak na przykład o tym, że jak kloc jest za wielki, to go nie spłukasz. Jeśli jesteś Polakiem wycierającym właśnie łzy, bo Rafał nie wygrał, to pamiętaj, że zawsze możesz przyjechać do Wielkiej Brytanii. Tutaj jest dokładnie tak, jakby Rafał wygrał. Zgaduję też, że Keir Starmer na drugie imię ma właśnie Rafał. I dzięki jego cudownej polityce imigracyjnej oraz totalnie pomieszanych priorytetów, każdy przytomny Anglik, myśląc o zakupie domu, szuka sobie teraz miejsca gdzieś na obrzeżach dużych miast. No bo centra dużych brytyjskich miast są w dzisiejszych czasach już niezbyt stabilne i niezbyt brytyjskie, aby planować tam jakieś dłuższe życie. Przechodzimy w stan gotowości do wojny. Przysięgam, że od czasów zostań w domu, ratuj życia nie słyszałem z ust brytyjskiego polityka niczego równie śmiesznego. Problem w tym, że on tak na serio. Starmer to taki nasz malutki Hołownia. Groźnymi tweetami wgniata Putina w ziemię, a w rzeczywistości nie jest w stanie zatrzymać nawet jednej łodzi płynącej w stronę Anglii z nielegalnym załadunkiem. Ten facet nie zatrzymałby gumowej kaczki, nawet gdyby kąpał się z nią w tej samej wannie. Ten kraj przechodzi w stan gotowości do wojny. Wojny z kim? Żeby być gotowym do wojny, to przydałoby się mieć jakieś wojsko. Zmotywowane wojsko. No bo jeśli to, o czym od tygodni pierdzielą brytyjskie media, a więc obowiązkowy pobór do wojska wejdzie w życie, to wszystkim, z czym skończysz w brytyjskiej armii, będą zielonowłosi, znudzeni życiem brytyjscy nastolatkowie. Brytyjskie media narodowe coraz głośniej krzyczą o tym, że powinniśmy przywrócić obowiązkowy pobór do wojska. Świetnie napisane, panie redaktorze. A czy pan wyśle na front swoje dziecko, aby umierało za pomysły Starmera? Pamiętaj, że w momencie, kiedy twojemu dzieciakowi od granatu odpadnie ręka, Starmer w tym czasie będzie pisał groźne tweety na Xie. Drogi lewicowy włodarzu w Fame UK, stan gotowości do wojny to na pewno nie są super groźne posty na Facebooku i sprawianie wrażenia, Że coś możesz, podczas kiedy gówno możesz. A może ja tu po prostu czegoś nie widzę? A może premier celowo importuje do kraju te wszystkie kobiety i dzieci w wieku poborowym, aby właśnie mieć z czego zbudować nową brytyjską armię? O, i to by się spinało. Być może właśnie dlatego sprzeciwił się ostatnio zakazowi noszenia burki w tym kraju. Premier Wielkiej Brytanii nie chce ślepo podążać za krajami, które wprowadziły zakaz noszenia burki. On po prostu nie chce podpaść swoim przyszłym wyborcom, obywatelom i żołnierzom. Tego nie wiem, ale wiem jedno. Coraz fajniej żyje się w kraju deklarującym gotowość do wojny, który nie jest nawet gotowy na śnieg. Hej patroni, dziękuję, że nadal tu jesteście. Od kiedy Keir Starmer pobiera pensję premiera Wielkiej Brytanii, jego kartonowy domek zdaje się sypać coraz bardziej widocznie i niestety coraz szybciej. A cała ta jego deklaracja o gotowości do wojny to już wisienka na czubku zepsutego tortu. Jak ten kraj chce być gotowy do wojny, skoro nawet na śnieg nie jest gotowy? Tak, na śnieg! Spadnie go ze 2 mm i natychmiast zamykane są wszystkie szkoły oraz zatrzymywany jest cały transport. A patronami, którzy w tym miesiącu zasilili nasz kanał grubymi miliardami, okazali się Tamworth Roofing, Roof Done Right Ltd, KW Blinds Doncaster, Paweł Kozłowski, Krzysztof Bryja, Jerry Cohen, Nefretete sklep Peterborough, iCode BMW, Mr. Bolec kanał na YouTube oraz sklep Silesia Plants and Herbs SRO. A specjalnie i tylko dla Was obserwacja dnia. Czy wiecie, że zęby i banany, kiedy się psują, to najpierw robią się beżowe, a potem czarne? Podobnie jak Europa! Do następnego!